Sponsorem relacji jest Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.
W pierwszej rundzie Włosi nie zagrali najlepiej. Jak wygląda atmosfera w zespole?
Um, we have to hope uh, that will not uh, so fluent, not so, so easy.
Musimy mieć nadzieję, że teraz będzie tylko lepiej. Nie ukrywamy, że mamy trochę problemów.
So maybe we think too much because uh, we lost some games that uh, we couldn't lose, lose.
Część tych problemów kryje się w naszych głowach. Także nasza gra nie jest tak płynna i szybka, jakbyśmy chcieli.
And uh, you said that uh, it's a new point, this, this tournament, this, this round, and we have a lot of difficult games, but uh, it's our responsibility for our nation.
Kiedy więc przegrywamy mecz, którego nie powinniśmy byli przegrać, znowu zaczynamy przerabiać to wszystko w głowach. Przed nami wiele trudnych meczów, ale dobra gra jest naszym obowiązkiem wobec własnego narodu.
Uh, is everyone in the team in the good uh, physical shape?
Czy w zespole nie ma większych urazów lub problemów fizycznych?
No injuries, nothing like that?
Uh, Zaytsev has uh, injuries, and uh, we'll see if uh, he will play for next playing next game.
Jak wiadomo, Zajcew skręcił kostkę i pojechał do domu, ale oprócz tego wszyscy są w dobrej kondycji.
But uh, every one of us uh, has to be ready for uh, to play, to do everything possible.
Wszyscy są gotowi do gry i do jak najlepszych występów. Przed nami bardzo trudne mecze, więc każdy ze zawodników będzie bardzo potrzebny zespołowi.
And
Which Polish players are, are the most dangerous, the most difficult for you?
Którzy polscy zawodnicy mogą wam sprawić najwięcej problemów?
um, for sure, uh, Winiarski, for sure, uh, Wlazły, Mika is playing good, uh, and every one of them uh, is, uh, is really
Na pewno Winiarski, na pewno Wlazły, dobrze też gra Mika. Tak naprawdę każdy z nich jest groźny, ale na tym etapie turnieju każdy zespół może okazać się groźny.
Uh, well, what Polish team can expect from you? Which sides of volleyball, which elements of volleyball are you the most dangerous in?
A czego Polacy powinni najbardziej obawiać się z waszej strony?
um, our point of uh, uh, force is uh, uh, was um, the service and uh, the block.
Naszymi najsilniejszymi stronami są serwis i blok.
And so in, in this uh, we have to, to do better.
W tych elementach powinniśmy spisać się lepiej od Polaków. Szczególnie serwis działa u nas bardzo dobrze.
And I think that the service uh, in our team is uh, really strong.
Tu będziemy bardzo niebezpieczni dla waszego zespołu.
Sponsorem relacji był Orlen, główny sponsor reprezentacji Polski w piłce siatkowej.